Kasa albo życie.
O. Kyle?
O, Amanda?
Kasa albo życie. Zabawne. Tak.
Ta.
E, kochanie, kto to jest?
Um, to jest Kyle. My spotykaliśmy się jakiś czas temu.
Kyle.
Bill.
Minęło pięć lat, odkąd zniknąłeś i oto jesteś.
Oto jestem.
Mhm.
To... E, Kyle, e, po co przyszedłeś?
Ja wróciłem do miasta i chciałem tylko wpaść i się przywitać. Cześć.
O, a gdzie byłeś?
A.
A, uwierz, nie chciałabyś wiedzieć. No to co, fajnie znów było cię zobaczyć. Miłego wieczoru.
O, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Zniknąłeś nagle pięć lat temu, więc ja chciałabym wiedzieć, co robiłeś, więc raczej nie wypuszczę cię, póki nie zjemy razem pizzy.
E, właśnie, pewnie.
Dobrze. Chodźmy.
Dobrze.
E, tędy. Um, tak, tak, proszę dać mi sekundkę. Na jaką pizzę masz ochotę?
A, Margaritę.
A ty, skarbie?
Hawajską.
A więc tak, jedna margarita, hawajska i jakieś sosy macie?
Serio? Te z ananasem? Każdy rodowity Włoch dałby ci za to w twarz.
Hm. Skarbie, na jaką pizzę masz ochotę?
Tak? E, oczywiście margarita.
Hmm. Znam takich jak ty, Kyle. Nie jesteś facetem, za jakiego się podajesz, prawda?
Hej, proszę bardzo.
Ach, dzięki.
Kochanie?
Dzięki.
To powiedz, gdzie się podziewałeś przez ten czas?
E, byłem na północy, nic ciekawego.
Nic ciekawego? Tylko zniknąłeś. O, znaczy, to dobrze, że zniknąłeś, bo inaczej nie poznałabym ciebie, skarbie.
No, zdrowie.
Zdrowie.
A gdzie mogę umyć ręce?
Zdrowie.
O, um, tam, po lewej, drugie drzwi.
Jesteś dziany, Bill. Skąd masz tyle pieniędzy, gliniarzu?
Zabłądziłeś?
Edward Allan Poe? Ja też go uwielbiam.
Edgar.
Tak, mam kiepską pamięć do imion. Chyba będę leciał.
Dobrze.
Tulipany.
Co takiego?
Mogłeś mi je przynieść. No wiesz, szukałam cię ponad pół roku po twoim zniknięciu. Mógłbyś chociaż przeprosić.
Więc przepraszam.
Ja dobrze pamiętam, jak na przeprosiny przynosiłeś mi białe tulipany. Powinieneś je dziś przynieść. Bill nie daje mi kwiatów.
Wynoś się stąd, frajerze.
A Bill, co jest?
Chciałbyś nam o czymś powiedzieć?
A Bill, co się dzieje?
Steven sprawdził go w naszej bazie danych. Kyle Kane spędził pięć lat w więzieniu za kradzieże.
Co? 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 Dlaczego?
Bo ja
Nie, ja chcę wiedzieć, dlaczego skłamałeś.
wpadłem w niewłaściwe towarzystwo. Potem mnie wrobili. Po prostu nie chciałem cię w to wciągać, rozumiesz? Więc...
Wyjdź stąd.
Amando, przepraszam.
Powiedziałam, wyjdź stąd! Już!
Skarbie.
Kyle? Co ty tutaj robisz? Za pięć minut mam klienta.
Przepraszam.
Hej, co się stało?
Pamiętasz, jak mówiłem ci o Amandzie?
Tak.
Dziś na nią wpadłem.
I co w niej?
Dała mi po twarzy.
I dobrze. Chciałbyś o tym porozmawiać?
Tak.
Zgoda. W naszej kawiarni, za godzinę.
Dzięki, Angela.
Tak, spoko. Hm.
Czy to kamera?
O, tak, w razie czego.
Okej.
To na razie.
No, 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 kochana. O.
Czy to znaczy, że zdradzasz Amandę?
Oj. Obaj lubimy miłość za kasę. Więc nie masz prawa mnie pouczać, stary.
Możesz mieć pewność, że wszyscy się o tym dowiedzą.
Posłuchaj mnie, koleś. Zapomnij, że Amanda kiedykolwiek istniała.
Bo co?
Bo dopilnuję, byś wrócił za kratki, Kyle'u Kane'ie.
Spróbuj, sierżancie.
Dokąd mnie prowadzisz, Kyle?
Pozwól mi to naprawić. Bill zdradza cię z dziewczyną na telefon.
Co?
O, więc to właśnie kombinowałeś. Sprawić, by mnie uwiodła i pokazać Amandzie, co?
Ja nie bardzo rozumiem.
Amando, twój mąż jest ci całkowicie wierny, a ten gość za chwilę znów trafi za kratki. Hej, hej! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Twarzą do ściany, natychmiast!
Jak pan sobie życzy.
Ręce za głowę.
Puść go! Zrób to, bo strzelę!
Kyle... Kyle? Nie rób tego.
Zawrzyjmy układ. Ty wypuścisz Angelę, a ja twojego partnera. Albo on zginie. Uciekaj, Angelo.
Pożałujesz tego.
Hej. Dzięki. Czekaj. Czy ja cię już kiedyś gdzieś spotkałam?
Miłego wieczoru.
Amando, powinnaś znać prawdę o swoim mężu. Te informacje pozwolą ci bez problemu dostać rozwód i już nigdy więcej nie zobaczysz Billa.
No, w samą porę. Uwielbiam hawajską.
O nie, to Margarita.
Naprawdę? Więc zjedz ją sobie sama.
Kasa albo życie.